It's safe to play with. Just flip up the sight, pull back the bolt, and fire. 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 Pull the trigger for single shots. Fire off a burst of ten shots.
Jesteśmy w studio, takim trochę innym, kombinowanym. Przepraszamy za mało taktyczny wygląd. Wiemy, że najgorsze są recenzje w pokojach, ale przynajmniej nie mamy plakatu Battlefield za plecami. No dobrze. E, nasze kałasze E N L FORCECORE zostały przetestowane przez naszych testerów, a teraz troszkę bliżej o nich opowiemy. Do dyspozycji mieliśmy większość linii dostępnej w Gunfire. Teraz pokrótce je tylko pokażę ładniej. Więc tak, zaczynamy od suczki najbardziej klasycznej z klasycznych. Jest to więc A K S siedemdziesiąt cztery U z drewnianym łożem, prawda, prętową kolbą, śliwkowy chwyt pistoletowy, magazynek w kolorze pomarańczowo jakiś tam. I teraz tak, tutaj cała replika, oprócz tych, prawda, drewnianych i plastikowych rzeczy, jak magazynek i chwyt, to jest staluch produkcji E N L. I to jest właśnie zajebiste, że to jest po prostu siekiera, którą możemy rąbać lód. Jeśli chodzi o drewno, to niestety nie jest to sklejka, tylko to jest jakby wycięty cały fragment, ale ładnie zabejcowany i naprawdę nieźle wygląda. Więc to jest tak, klasyczna suczka. Nie jestem człowiekiem od A K, więc nie wiem, czy w oryginale suczki mają jaskółczy ogon. Tutaj wszystkie repliki ten ogon tutaj mają, ten montaż boczny. Potem mamy kilka rodzajów suczek z chwytami przednimi, z łożami, z zestawami szyn montażowych w miejscu łoża. I jakby mamy dwie wersje. Mamy wersję z szyną, tu mam na przykład taką szynę i takim powiększonym ergonomicznym chwytem pistoletowym, a poza tym to jest to samo, staluch i, prawda, montaż z tej strony. Oczywiście szyny to jest jakiś tam stop aluminium, ale całkiem mocny. Kolejna opcja, jaką mamy, to jest właśnie coś takiego, że mamy z przodu zestaw szyn montażowych, ale klasyczny chwyt. Natomiast w tym przypadku te szyny mniej więcej poznaję, to jest taki właśnie A K a la Zenit Style, więc mamy tak tutaj dolną szynę z nakręcaną szyną boczną, która idzie na klasyczną nakładkę na rurę gazową. Tutaj, o.
Oraz tak zwany wybijacz okien D T K dwanaście chyba, o ile dobrze pamiętam, najwyżej mnie poprawicie. Poza tym oczywiście staluch. Tutaj druga opcja, prawda, czyli jest szyna i ten powiększony chwyt. I tutaj montaż znowu. E, oraz dostaliśmy dwa pełnowymiarowe A K S-y. E, to są repliki A K S siedemdziesiąt cztery, e, czyli A K siedemdziesiąt cztery jeszcze z żebrowaną pokrywą komory zamkowej i, prawda, składana na bok kolba metalowa. E, mamy dwie wersje. Mamy wersję z plastikowym łożem, e, plastikowe te, prawda, nakładki i wersja ładniejsza, klasyczna, e, z łożem drewnianym. Tak samo jak przy suczce. Tutaj również to nie jest sklejka, tak mi się przynajmniej wydaje, tylko chociaż tutaj może być, nie, raczej nie. Tylko wygląda to jak tak bardziej wycinany, prawda, klasyczny kawałek drewna. Jeśli chodzi o magazynki, to w tych wszystkich taktycznych kałaszkach i plastikowym A K S siedemdziesiąt cztery mamy czarny magazynek, natomiast tutaj mamy magazynek i w suczce drewnianej ten ala bakelitowy. Teraz to, co jest fajnego w tych magazynkach, to nie są high-capy. Yeah! Normalne, fajne, kałachowe midy. To się naprawdę chwali, bo naprawdę my nie lubimy high-capów, ale w sumie jak ktoś lubi, no to jego problem. E, tutaj jest jakby również e, długie wersje mają szynę. Nie wiem, jak to nazywa się w oryginale, czy to jest tak jak E N L mówi, że to jest A K S siedemdziesiąt cztery M N, czy to się inaczej nazywa, aczkolwiek mają szynę z boku. A więc to jest ta linia, którą dostaliśmy. To teraz prosiłbym o zbliżenia i powiemy co nieco o budowie. Pamiętacie, robiliśmy reckę kałachów E N L. Mieliśmy tą wersję, tą linię przedprodukcyjną, partię i bardzo nam się podobała, jeżeli chodzi o wygląd, o, o wykonanie zewnętrzne. Potem mieliśmy okazję niszczyć jednego z E N L-ów i zrobiło to na nas kolosalne wrażenie, ponieważ to była pancerna replika. To samo mamy w przypadku tej kooperacji FORCECORE i E N L, ponieważ z wierzchu to jest ten, ta sama pancerna konstrukcja, więc mamy tam, gdzie w oryginale jest stal, tutaj też mamy stal. Mamy stalową lufę, prawda, stalowy tłumik, stalowe e, podstawy muszki, muszkę, rura gazowa, wszystko. E, montaż, kolba. To jest po prostu pięknie złożona stal. Tutaj koledzy zauważyli podczas testów, że to jeszcze nie chodzi tak, nie lata, tylko ma lekki opór, no ale w sumie to dobrze. Oczywiście tutaj mamy spawy, widzisz? Są spawy. Naprawdę, jeśli chodzi o budowę, to mówię, odsyłamy do recek E N L-a i to jest to samo tutaj. Po prostu to jest Pancerna konstrukcja. Natomiast to, co zauważyli nasi koledzy podczas testów, jeśli chodzi o jakby tą zewnętrzną konstrukcję, to niektórym się majtały troszkę nakładki, no ale to się zdarza. Innym ciutkę chwyt pistoletowy również lekko chodził, ale to są pewnie kwestie, prawda, marginalne. W przypadku tych taktycznych e, suczek to oczywiście stal plus aluminiowe szyny, aczkolwiek no, całkiem konkretnie one wyglądają i myślę, że na nasze airsoftowe zabawy one w zupełności wystarczą. Repliki posiadają oznaczenia. E, mamy gwiazdkę. Gwiazdkę, potem mamy dziewięć dwa i numer seryjny. Zaraz sprawdzimy, czy numer jest taki sam. Nie, ten numer seryjny jest inny w każdej replice. Jeśli chodzi o gwiazdkę, to tutaj mądrzejsi od nas powiedzą, e, czyja to jest produkcja. Ale podejrzewam, że to chodzi o jakieś tam rosyjskie fabryki, tudzież radzieckie. E, kolejna rzecz. Jeśli chodzi o nastawy, to tutaj mamy tą Enkę rosyjską, bukwiarską, nie wiem, i cztery pięć, więc taki jakby e, nastawa w postaci tej, tej szczerbinki e, przerzutowej. Natomiast w przypadku siedemdziesiąt cztery pełnych mamy ten zakres od, prawda, enki do stu metrów, czy tam dziesiątki. Tak jak w oryginale, z tego co pamiętam. Chodzi ładnie, nie za lekko, nie za ciężko. Magazynki. I tutaj pojawiła się pierwsza bolączka tych replik, bo już wcześniej zwracaliśmy uwagę, że gniazdo E N L jest dosyć wybredne. Więc jeśli chodzi o magazynki, które przychodzą z repliką, te, te midy, pasują doskonale. Natomiast problem jest taki, że nie wszystkie magazynki A K pasują od razu. Wiem, że chłopaki mieli problemy z niektórymi, które normalnie pasowały do bojaczów czy, czy tam ecteków innych. Tutaj gniazdo jest dosyć wybredne. Na pewno pasują te. Pasowało kilka łukowych, na przykład te takie cymowskie plastikowe, żebrowane, jak mamy w fińskich R K. One też pasowały. <laughs> Natomiast najlepiej pasowały przerobione e, prawdziwe magazynki od prawdziwego A K. Czyli jakby no to jest potwierdzenie tej tezy, że jest to robione na modłę palnego odpowiednika. Aczkolwiek naszym zdaniem w tym przypadku tutaj troszeczkę za daleko to poszło i, i to gniazdo jest, no mogło być troszeczkę bardziej airsoftowe. Jeśli magazynki pasują, no to bez problemu wypinamy i wpinamy. Jeżeli nie, no to się zaczyna zabawa. Teraz same magazynki. Większość podawała dobrze, aczkolwiek mieliśmy chyba dwa przypadki, kiedy już tam coś się zacięło, więc podejrzewam, że wypadałoby je nasmarować, aczkolwiek ja nigdy nie smaruję swoich magazynków, inni mi każą smarować, więc no dwa tutaj wiem, że słabo podawały. Oraz kolejna rzecz, to może od razu pokażę, jak znajdę odpowiedni magazynek.
O! Tak jak w, to też jest w sumie dosyć popularna przypadłość w magazynkach kałachowych, pół zaczepu już nam odpadło. E, to też jest w dwóch magazynkach to się przydarzyło, w dwóch na sześć. No niestety zdarza się. Tutaj zdarzyło się na pierwszej akcji. E, I to jest to. Gniazdo i te magazynki. Niektóre naprawdę podają świetnie, e, działają, inne podają troszkę gorzej, a jeszcze inne potrafiły się złamać. Jakby lekka loteria. E, teraz jeśli chodzi o hop-up. Mamy tak, e, suwadło, ono nie jest pełne, ale całkiem daleko się odsuwa. Komora hop-up metalowa, aczkolwiek ten, ten przesuwak jest plastikowy. Dostęp, no jak w każdym A K, który ma tutaj e, tą prowadnicę suwadła. O, proszę. Prawda, jeżeli mamy tutaj tą prowadnicę i tutaj mamy e, no, ten suwaczek e, od klasycznej komory hop-up A K, no to wiadomo, że lepiej tam jakimiś szczypcami. Co? No ale jak zabiorę palucha, to suwadło puści. O! O! Mamy, prawda? Czyli klasyk gatunku e, z tymi tutaj prowadnicami. Niektóre kałachy nie mają tego, tego pręcika, więc łatwiej się operuje hop-upem. Tutaj wiadomo, że w rękawiczkach ciężko złapać, można jakiegoś mieć multitoolka czy coś, prawda? No, nie będę pokazywał e, i będzie o wiele łatwiej. E, jeśli chodzi o nastawianie, to tak, w niektórych e, ten suwaczek chodzi bardzo delikatnie, w innych trzeba użyć troszkę więcej siły, nie ma reguły. Suwadło również stalowe, e, chodzi tak z lekkim oporem. Kto miał w ręku palnego wie, że to, to nie jest tak jak na filmach, że robił i to się naciąga. Troszkę siły trzeba użyć. Dźwięk, jaki stal wydaje, jest naprawdę świetny. To tyle, jeśli chodzi o budowę. Teraz jeśli chodzi o strzelanie. Pierwsze strzelanie, wiadomo, repliki prosto z pudełka. Jeżeli nie mamy tam od razu zainstalowanych super ekstra luf, no to one będą różnie strzelać. Tutaj również nasi testerzy użalali się, że no jakby nie były one za celne. To również potwierdziliśmy podczas naszych testowych strzelań, z których teraz zobaczycie klip.
Na trzydzieści metrów ee, da, da się człowieka trafić bez problemu, jeżeli ustawimy sobie tylko hopka. Natomiast już od czterdziestu metrów w górę, zwłaszcza przy krótkich, no to już raczej trzeba siać serią, aniżeli trafiać punktowo. Ten problem powinien być wyeliminowany przez e, dobrą preckę. Natomiast jeśli chodzi o sam układ hop-up, e, to schronowaliśmy e, te wszystkie repliki. I teraz tak. Tutaj pierwsza uwaga, uważamy, że chyba nasze chrono powoli nas zaczyna oszukiwać i zawyża wyniki, bo to jest jakby któreś tam z rzędu potwierdzenie tej tezy. Chronowanie tych replik wyszło nam mniej więcej w okolicach przy długich to było trzysta siedemdziesiąt na trzysta osiemdziesiąt, tak? Coś takiego. siedem siedem, osiem dwa w tym przedziale. Przy krótkich to było w okolicach trzysta sześćdziesiąt trzysta siedemdziesiąt z hakiem. Też w granicach, prawda, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć. E, tylko w przypadku tej w przypadku klasycznej suczki tutaj mieliśmy trzysta ile? Pamiętasz?
trzysta dwadzieścia niecałe?
Nie, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści sześć do trzystu czterdziestu, więc to jest najsłabszy egzemplarz.
trzysta trzydzieści sześć jakoś.
Natomiast cała reszta e, to jest suczki trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, e, nie, trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt suczki i trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt e, A K S siedem cztery pełnowymiarowe. Natomiast to, co jest bardzo fajnego i co zauważyliśmy, to jest jakby dobra szczelność tych komór, ponieważ różnice F P S-ów na naszych testowych strzałach wyniosły mniej więcej w granicach pięciu, sześciu, maksymalnie siedmiu przy każdym egzemplarzu. Czyli jakby, no już wiadomo, mamy taką, a nie inną prędkość wylotową, ale ona jakby trzyma się. Nie ma tak, że nas, nam strzeli trzysta sześćdziesiąt, a potem czterysta, tylko jest tak, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, trzysta siedemdziesiąt pięć i jakby ten przedział się trzyma. Więc jakby no to jest bardzo fajna rzecz, więc jeżeli to jest to, no to pewnie lepsza gumka, precka i mamy fajnie strzelającego kałacha. My nie jesteśmy wyznawcami F P S-ów, uważamy, że można to spokojnie nadrobić właśnie presrurką, dobrą gumką i umiejętnościami, a nie, że to musi mieć pięćset czterdzieści pięć miliardów stóp, prawda, prędkości wylotowej. No dobra, e, jeśli chodzi o wnętrzności, to co możemy powiedzieć? Wiemy tyle, że są inne aniżeli w standardowych kałachach od N L, czyli z tej głównej marki, e, zarówno pierwszej, jak i drugiej generacji, tylko to są bebechy robione specjalnie dla FORCECORE. FORCECORE. A, aczkolwiek no, podobno są troszkę inne, czy gorsze, nie wiem, no, nam się nic nie popsuło, aczkolwiek jeden z testerów, który akurat z tym biegał, e, zauważył, że według niego tutaj gearbox jest źle złożony, bo tam parę, parę setnych milimetra odstają od siebie połówki. Nie wiem, na ile to ma wpływ na performance ogólny, aczkolwiek jak myśmy z nich strzelali, e, to To no, praca była taka znośna, nie było żadnych, prawda, takich zgrzytów, czy squeaków, czy, czy tego czasami możemy usłyszeć w tych gorszych replikach, tylko ładny, ładny taki ładny dźwięk, no, gearboxa. No, słyszeliśmy wiele, ten jest naprawdę, nie jest straszny. Teraz, jeśli jesteśmy już przy pracy gearboxa i, i jakby tych technicznych rzeczach, to możemy jeszcze powiedzieć, że repliki były testowane na bateriach większości siedem cztery LiPo. Z dwóch powodów. Raz, że to nie są duże prędkości wlotowe, więc te sprężyny nie są za duże. Natomiast druga sprawa, to o ile w suczkach tego miejsca jest jeszcze w miarę sporo, jak na te kałachy. Wiadomo, że to jest tylko ograniczone wielkością tej komory, prawda, tutaj zamkowej, ale na przykład tutaj nam bateria wchodziła jeszcze w, w ten otwór, prawda, pod podstawą muszki, czy tutaj pod tym zawiasem, akurat w przypadku podstawą szczerbinki, a tutaj pod tym zawiasem wchodziła bateria siedem cztery. Ale już jak zdejmiemy pokrywę w siedemdziesiątce czwórce pełnej, no to jest problem, bo bateria tu nie wejdzie w ten otwór, siedem, nawet taka najmniejsza, o, taka siedem czwórka nie wejdzie tutaj, e, tylko musi być w tym miejscu. Akurat ta nie jest długa, więc jakby na te kable jeszcze jest miejsce. Natomiast jedenastka, próbowaliśmy zamknąć komorę z jedenastką i nie dało się. Bardzo nam przykro, coś tutaj miejsca nie jest dużo. Może są na rynku jakieś bardzo, bardzo cienkie jedenastki i wtedy by weszły, a jeżeli nie, no to przykro mi, musicie kombinować z jakąś tam, prawda, ładownicą, czy na kolbie, albo po prostu na brzydala. A więc siedem cztery wchodzi, jedenastka, no to jest problem. Na siedem czwórce e, R O F, czyli, prawda, szybkostrzelność była ok, reakcja na spust tam bezproblemowa, nie, nie było tak, że yy, tylko po prostu pyk, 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 jak na porządnym lipo powinno być. A więc na te stokowe sprężyny, oryginalne sprężyny siedem czwórka jest wystarczająca. Ok, to przejdźmy do esencji, podsumowania najważniejszych rzeczy. Teraz tak, jeśli chodzi o przedział cenowy, to Gunfire sprzedaje je w mniej więcej tak. To jest najtańszy model, to jest siedemset czterdzieści złotych. Klasyczna drewniana suczka. Pozostałe suczki to jakby najdroższym modelem będzie to, to jest dziewięćset czterdzieści złotych około, z tego co pamiętam. To jest ten lepsiejszy chwyt i tam pełna szyna.
Ten fajny model zenitowski mamy dziewięćset, ile? dwadzieścia, coś takiego jest, prawda, z tym. A to mamy tam dziewięćset chyba pięć, tak? dziewięćset pięć. Coś takiego. Więc to są, to są, to są te suczki, one są droższe trochę, z szynami na przodzie. Jeśli chodzi o e, A K S siedem cztery, no to mamy tak, osiemset pięć, osiemset dwadzieścia. Dobrze mówię? No, więc no, ceny są znacząco niższe niż E N L, a, a dostajemy w tej cenie, a, a w nich dostajemy no, nasze ulubione, niezniszczalne siekiery. I teraz no, zainwestujemy w komorę, w gumkę, w lufę i, i myślę, że zamkniemy się w tysiącu spokojnie. I mamy naprawdę, naprawdę porządną replikę, która trzyma F P S-y. Może nie ma ich tryliard, ale, ale je trzyma. No i jest y, pancerna. Wiadomo, no teraz klasyczny staluch bojowy kosztuje tam też w okolicach siedmiuset, prawda? Coś koło tego pewnie, może sześćset, no, nieważne, no ale tam mamy no, może stalowe ciało, <laughs> stalowy korpus, ale już mamy stalową lufę. E, ewentualnie cynki, ale cynki też już podchodzą te, te stalówki drewniane pod osiemset, no. A bio, mając do wyboru właśnie to body, przepraszam, ten korpus, a korpus cymiarsko-bojowski, z całym szacunkiem jednak chyba wybrałbym to, ponieważ wiem, co to przeszło, prawda, w naszych testach wytrzymałościowych. Zatem, moim zdaniem fajna opcja. Nie sugeruję się tym, że to jest kanał sklepowy, ale jeżeli chodzi o cenę, no to w dobrej cenie możemy mieć naszą ulubioną siekierę A K.